Siemaneczko, witam was serdecznie na losowanku. Do wygrania była ta otoż moneta. Nie czyściłem jej, bo wiem, że większość, wiem, że osoby są różne i nie każdy lubi mieć czyszczoną monetę, że wolą zachować w takim stanie, jakim jest. Więc po prostu jej nie czyszczę, zostawię ją do waszej dyspozycji. Ale jak widać, jest naprawdę zacna, zacnie zachowana. Tutaj są detale, tylko one są lekko, lekko tutaj brudne, nie? Tutaj z tej strony jest bardziej starta, ale i tak jest zacna, nie? Także jak coś, ja wam wrzucę tutaj screama. Także pogratulujcie zwycięzcy. Na pewno więcej będzie takich mini konkursików, musicie być czujni. Teraz akurat spadł praktycznie jeden za drugim, ale nie wiem czemu tak, może dlatego, że nie wiem, kurde, w sumie, ale będą tak, że co jakiś film, nie będzie to, że cały czas, bo bym nie wyrobił. A i następny film, jaki wleci, to będzie film konkursowy na... To będzie zapowiedź konkursu na 900 subskrypcji. Także oglądajcie i komentujcie, bo naprawdę jest fajna nagroda do wygrania. A ja nie przedłużam po prostu. Dzięki, że jesteście i widzimy się w kolejnych filmikach. Siemaneczko.